Szokujące zatrzymania w Radomiu. Ksiądz i lekarz z lokalnego szpitala trafili za kraty. Są podejrzani o udział w zorganizowanej grupie przestępczej handlującej substancjami. CBZC ujawnia milionowe zyski, dziesiątki tysięcy tabletek, wysyłki przez kurierów i komunikację przez darknet. We wrześniu bieżącego roku funkcjonariusze Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości dokonali zatrzymania dwóch mężczyzn, których społeczne role i profesje wydawały się stać w całkowitej sprzeczności z działalnością przestępczą, o którą ich oskarżono. Pierwszym z nich był ksiądz Krzysztof A., pełniący funkcję kapelana w Mazowieckim Szpitalu Specjalistycznym w Radomiu, a drugim lekarz Piotr M., który również był zatrudniony w tej samej placówce medycznej. Obaj zostali doprowadzeni do prokuratury rejonowej w Nowym Targu, gdzie przedstawiono im poważne zarzuty dotyczące udziału w procederze handlu lekami zawierającymi substancje odurzające i psychotropowe. Śledczy nie mieli wątpliwości, że ich działalność nie ograniczała się do incydentalnych przypadków. Podejrzanych aresztowano, ponieważ ich rola w przestępczym mechanizmie była znacznie bardziej rozbudowana i zakorzeniona w strukturze zorganizowanej grupy działającej na szeroką skalę. Z czasem, gdy śledztwo postępowało, zaczęło wychodzić na jaw, że kapelan i lekarz nie działali w pojedynkę. Prokuratura ujawniła, że obaj byli częścią rozbudowanej siatki przestępczej, która funkcjonowała na terenie całej Polski i generowała ogromne zyski liczone w milionach złotych z nielegalnego wprowadzania do obrotu znacznych ilości środków farmaceutycznych o działaniu odurzającym. Mowa tu nie tylko o silnych lekach na receptę, ale o preparatach, które w rękach osób nieuprawnionych mogły stanowić śmiertelne zagrożenie. Śledztwo prowadzone przez funkcjonariuszy rozpoczęło się w czerwcu tego roku i od tamtej pory przeszło przez kilka intensywnych etapów. W październiku oraz na początku grudnia przeprowadzono kolejne zatrzymania. Obecnie liczba podejrzanych wzrosła do 16 osób, z czego aż 4 miały według ustaleń prokuratury pełnić funkcje kierownicze w przestępczej strukturze. Wobec 12 podejrzanych sąd zdecydował o zastosowaniu środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania. To wyraźnie pokazuje, że skala działalności była znacznie większa niż początkowo przypuszczano, a sam proceder funkcjonował z żelazną precyzją. Członkowie tej zorganizowanej grupy przestępczej działali na obszarze wielu województw, posługując się nowoczesnymi i trudnymi do wykrycia metodami. Wykorzystywali darknet, czyli ukryte rejony internetu, do których dostęp mają wyłącznie osoby dysponujące specjalnym oprogramowaniem. Korzystali także z portali ogłoszeniowych, które na pozór wyglądały jak zwykłe serwisy z ofertami sprzedaży, a także z szyfrowanych komunikatorów, dzięki którym wymiana informacji była praktycznie niemożliwa do przechwycenia przez służby. Narkotyczne leki oraz gotówkę rozsyłano za pośrednictwem firm kurierskich, całkowicie pomijając system bankowy i mechanizmy przeciwdziałania praniu brudnych pieniędzy. Aby jeszcze bardziej ukryć swoją tożsamość, do komunikacji używano telefonów komórkowych i kart SIM rejestrowanych na podstawione osoby zwane potocznie słupami.
Podczas działań operacyjnych zabezpieczono przerażającą ilość środków farmaceutycznych, ponad 150 tysięcy tabletek i ampułek. Wśród nich znajdowały się niezwykle silnie działające substancje, takie jak fentanyl, morfina, oksykodon czy alprazolam. Oprócz tego odkryto znaczne ilości środków anabolicznych i preparatów stosowanych w dopingu sportowym. Znaleziono także ponad 2 kg mefedronu, silnego środka psychoaktywnego, oraz kilkadziesiąt sztuk amunicji, która przechowywana była bez wymaganych zezwoleń, co dodatkowo potwierdzało nielegalny charakter działalności podejrzanych. W toku prowadzonego śledztwa ujawniono wiele istotnych wątków, które rzuciły nowe światło na skalę i zasięg działania tej grupy. Okazało się, że wśród zatrzymanych znajduje się małżeństwo pochodzące z województwa wielkopolskiego. Według ustaleń śledczych to właśnie oni odpowiadają za wprowadzenie do obrotu ogromnych ilości nielegalnych leków, między innymi ponad 660 opakowań fentanylu, blisko 2200 opakowań oksykodonu oraz ponad 600 opakowań morfiny. W innej części kraju, na terenie województwa lubelskiego, zatrzymano lekarza, który w zamian za korzyści majątkowe wystawił ponad 1500 fikcyjnych recept, fałszując przy tym dokumentację medyczną, co stanowi wyjątkowo poważne naruszenie etyki zawodowej oraz prawa. W kręgu podejrzanych znalazły się także osoby prowadzące w pełni legalnie działające firmy, co umożliwiało im ukrywanie procederu pod przykrywką oficjalnej działalności gospodarczej. Zatrzymano również duchownego z województwa mazowieckiego, który zamiast nieść ludziom duchowe wsparcie, zaangażował się w handel nielegalnymi farmaceutykami. Jeden z podejrzanych usłyszał zarzut nielegalnego wywozu leków zawierających oksykodon poza granice kraju, konkretnie na teren Holandii, co oznacza, że przestępcza działalność miała również wymiar międzynarodowy. Wśród zatrzymanych znalazło się także inne małżeństwo, tym razem z województwa lubelskiego, które przez ponad 5 lat prowadziło intensywną działalność polegającą na rozsyłaniu przesyłek zawierających nielegalne środki farmaceutyczne. Według ustaleń wysłali oni ponad 11 tysięcy takich paczek. W pomieszczeniach magazynowych, które wynajmowali w różnych częściach regionu, zabezpieczono ogromne ilości leków pochodzących zarówno z rynku krajowego, jak i z państw znajdujących się poza granicami Unii Europejskiej. Co więcej, odkryto tam aż 26 starannie przygotowanych paczek gotowych do natychmiastowej wysyłki, co sugeruje, że działalność była zaplanowana z dużym wyprzedzeniem i funkcjonowała niemal jak legalne przedsiębiorstwo. Całość sprawy ukazuje, jak bardzo zorganizowana i niebezpieczna była ta grupa przestępcza działająca nie tylko z rozmachem, ale również z ogromnym wyrachowaniem, wykorzystując luki w systemie i społeczne zaufanie do zawodów, które z definicji powinny służyć ludziom, a nie ich krzywdzić. Na początku grudnia tego roku służby śledcze zatrzymały 45-letniego mężczyznę, mieszkańca województwa wielkopolskiego, którego podejrzewa się o wyjątkowo poważne przestępstwa. Śledczy przedstawili mu zarzuty kierowania zorganizowaną grupą przestępczą, która zajmowała się nielegalnym handlem znacznymi ilościami środków odurzających, a także o udział w procederze prania brudnych pieniędzy. Wszystko wskazuje na to, że jego rola nie ograniczała się jedynie do koordynacji działań operacyjnych tej grupy, lecz obejmowała również logistykę, oraz przepływ nielegalnych zysków, które następnie próbowano zalegalizować poprzez różne mechanizmy finansowe. W związku z prowadzonym postępowaniem zabezpieczono pokaźne mienie, które według prokuratury może w przyszłości stanowić podstawę do orzeczenia przepadku korzyści uzyskanych z działalności przestępczej. Na poczet przyszłych kar skonfiskowano znaczne ilości gotówki, kolekcje kosztownej biżuterii, zegarki renomowanych światowych marek, a także 4 pojazdy zaliczane do klasy premium. Ponadto zabezpieczono 3 nieruchomości, których łączna wartość oszacowana została na ponad 2 200 000 złotych. Prokuratura postanowiła również zamrozić środki zgromadzone na kontach bankowych podejrzanych. Na samym tylko jednym z nich znajdowało się blisko 500 tysięcy złotych. Dalsza analiza przepływów finansowych na rachunkach wykorzystywanych przez podejrzanych wykazała, że łączny obrót, jaki miał miejsce na tych kontach, sięgał kilku milionów złotych, co tylko potwierdza skalę prowadzonego procederu. Rzecznik Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości zaznaczył, że sprawa jest wciąż rozwojowa, a funkcjonariusze nie wykluczają dalszych zatrzymań w najbliższym czasie. Po tym jak funkcjonariusze zatrzymali i przedstawili zarzuty zarówno lekarzowi Piotrowi M., jak i kapelanowi Krzysztofowi A., kierownictwo Mazowieckiego Szpitala Specjalistycznego w Radomiu podjęło decyzję o natychmiastowym rozwiązaniu z nimi umów o pracę. W odpowiedzi na pytania dotyczące ich dostępu do leków odurzających oraz narkotycznych, zarząd placówki przedstawił obszerne stanowisko. W piśmie podkreślono, że dr Piotr M. pełnił obowiązki lekarza w szpitalnym oddziale ratunkowym, a z uwagi na charakter tej pracy miał dostęp do leków, które są standardowo wykorzystywane w sytuacjach ratowania życia. Jednakże, jak zaznaczono, środki odurzające i substancje narkotyczne podlegają ścisłym regulacjom oraz ewidencji. Znajdują się pod specjalnym nadzorem wyznaczonego lekarza, którym Piotr M. nie był. Regularnie przeprowadzane kontrole wewnętrzne nie wykazały dotąd żadnych uchybień czy nieprawidłowości w zakresie gospodarki lekami. Jeśli chodzi o księży posługujących w szpitalu, zaznaczono jednoznacznie, że kapelani nie mają jakiegokolwiek dostępu do tego rodzaju substancji. Odpowiedzialność za wystawianie recept leży całkowicie po stronie lekarza, który je wypisuje, i to on ponosi pełną odpowiedzialność zawodową za ich zasadność oraz zgodność z prawem. Władze szpitala zaznaczyły także, że placówka nie jest stroną żadnego z postępowań prowadzonych wobec tych dwóch osób i nie bierze udziału w żadnych działaniach prokuratorskich, w związku z czym nie dysponuje dokładnymi informacjami na temat okoliczności całej sprawy. Co ciekawe, Piotr M. już wcześniej miał zatarg z organami ścigania. Jedno z takich zdarzeń miało miejsce w sobotę poprzedzającą święta Wielkiej Nocy, kiedy to w nieznanych bliżej okolicznościach lekarz stracił panowanie nad pojazdem i uderzył w ogrodzenie prywatnej posesji. Kiedy na miejsce przybyli funkcjonariusze policji, próbował wprowadzić ich w błąd, podając dane osobowe należące do innej osoby. Po sprawdzeniu jego prawdziwej tożsamości okazało się, że Piotr M. posiadał już dwa orzeczone przez sądy zakazy prowadzenia pojazdów mechanicznych, jeden wydany przez Sąd Rejonowy w Lipsku, drugi przez sąd w Zwoleniu.
Kiedy próbowano przeprowadzić badanie na obecność substancji, lekarz zachował się w sposób zupełnie nieoczekiwany i zaskakujący. Doszło do tego, że pogryzł test narkotykowy, co znacznie utrudniło przeprowadzenie kontroli. Ostatecznie jednak testy laboratoryjne wykazały, że Piotr M. w momencie zatrzymania nie znajdował się ani pod wpływem substancji odurzających, ani alkoholu. Krzysztof A., który z zawodu był duchownym i posiadał święcenia kapłańskie od 19 lat, pełnił posługę kapelana w szpitalu od 4 lat. Wcześniej jego droga duszpasterska prowadziła przez kilka parafii, w których pracował jako wikariusz, angażując się w codzienne życie lokalnych wspólnot. W jednym z archiwalnych wywiadów opowiadał, że jego główną misją w szpitalu jest codzienna obecność wśród pacjentów. Wskazywał, że wielu ludziom wydaje się, iż kapelan szpitalny pojawia się tylko wtedy, gdy ktoś odchodzi z tego świata, aby udzielić ostatnich sakramentów i pomodlić się nad umierającym. Tymczasem jego praca obejmowała o wiele więcej. Codziennie odwiedzał oddziały, rozmawiał z pacjentami, a niejednokrotnie również z ich bliskimi. Współpracował też z lekarzami, pielęgniarkami i innym personelem medycznym, starając się wspierać wszystkich w tych trudnych chwilach. Jego rola, jak sam podkreślał, polegała nie tylko na duchowej posłudze, ale również na byciu obok, fizycznie i emocjonalnie, zwłaszcza wtedy, gdy nadzieja słabła, a cierpienie przybierało na sile. Teraz, gdy wobec niego wysunięto tak poważne oskarżenia, te słowa nabierają zupełnie innego, niepokojącego wymiaru.